Dzisiaj zabiorę Was do jednej z najstarszych i najbardziej okazałych rezydencji kolonialnych w Ekwadorze. Ten niesamowity budynek Hacienda La Ciénega, bo o nim mowa, liczy ponad 400 lat i był sceną wielu ważnych wydarzeń w historii kraju. Dalej odwiedzimy miasteczko Salasaca, gdzie mieszkają rdzenni mieszkańcy Quechua. Stanowią oni jedną z najciekawszych grup etnicznych, żyją w izolacji, ale wciąż podtrzymują swoją tradycje i obyczaje. A na koniec udamy się do BAÑOS, niewielkiego kurortu słynącego z gorących źródeł, sanktuarium Matki Boskiej i sportów ekstremalnych. Tutaj Andy przechodzą już w dżunglę nadamazońską, a dookoła znajduje się wiele spektakularnych wodospadów, jak choćby Pailon del Diablo, czyli iście diabelski wodospad. Zapraszam na trzeci odcinek podróży po Ekwadorze. Dzień dobry, nazywam się Bogusław Hynek, a to jest cykl ZaHoryzontDomu. Podcasty powstałe z myślą o tych, którzy chcą podróżować i poznawać świat, a także szukają nowych wyzwań i inspiracji. Wysłuchasz tutaj rozmów z podróżnikami, zobaczysz reportaże z wypraw, a od czasu do czasu także odcinek solowy, w którym przybliżę jakąś własną historię. Jeżeli interesują Cię podejmowane tutaj tematy, to kliknij subskrypcję na YouTubie. Zachęcam także do śledzenia bloga i fanpage'a ZaHoryzontDomu. Podróż krętymi drogami pośród imponujących krajobrazów Andów jest niezwykle ekscytująca, zwłaszcza gdy nawigacja nie zawsze prowadzi przez główne drogi, a wiedzie gdzieś na manowce. Sprawia to, że zupełnie nieoczekiwanie mogę obserwować życie mieszkańców zamieszkujących te tereny. Często życie to toczy się przy drodze, lokalsi oferują przejezdnym swoje plony, czy też wytwory swojego rzemiosła. Życie na wsi jest jedną z atrakcji dla tych, którzy poszukują prawdziwych doświadczeń Andów. Gospodarstwo, do którego właśnie się udawałem, miało niezwykle ciekawą historię. W XVIII wieku jego inwentarz wynosił 90 tysięcy owiec i baranów, ponad 1000 kóz i przeszło 700 koni.
Jednym z pierwszych wrażeń, jakich doświadczam, wjeżdżając przez bramę na teren tej okazałej rezydencji, jest aleja z olbrzymich drzew eukaliptusowych. Prowadzi ona wprost pod drzwi wejściowe rezydencji. Hacienda La Ciénega to jedna z najstarszych i najbardziej okazałych rezydencji kolonialnych w Ekwadorze. Znajduje się w prowincji Cotopaxi, w miejscowości Lasso, jakąś godzinę drogi od Quito. Ten niesamowity budynek liczący ponad 400 lat był sceną wielu ważnych wydarzeń w historii kraju. Należał do znamienitych rodzin, a w jego salach politycy i wizjonerzy planowali przyszłość kraju. Odwiedzając różne pokoje i patrząc na czarno-białe fotografie, głębiej zanurzamy się w historii tej wspaniałej posiadłości. Przestrzenne pokoje urzekają eleganckimi żyrandolami, dekoracjami, obrazami i antykami, przenosząc nas w odległe czasy. Przez wielkie okiennice możemy podziwiać piękne ogrody. Hacienda posiada 34 gustownie urządzone pokoje w cenie od $100 za noc, a także restaurację, bar, dwie sale seminaryjne, kaplicę i wspomniane już ogrody. Każdy znajdzie tu przestrzeń do robienia tego, co najbardziej lubi. Może to być relaksująca lektura przy kominku, przejażdżka konno po wrzosowiskach, wędkarska przygoda lub trekking po pięknej okolicy. Grube mury haciendy skrywają w sobie wiele tajemnic, które można wyczytać z pamiętników i zdjęć. Jedną z nich jest romantyczna historia Mateo de la Escalera, który zakochał się w pewnej markizie w Limie. Nie mogąc jej poślubić, po prostu ją porwał i ze 100-osobową obstawą przywiózł do haciendy, gdzie para w końcu wzięła ślub potajemnie w tutejszej kaplicy. Za $5 można swobodnie zwiedzać wszystkie zakamarki haciendy, więc puszczam wodze fantazji i przenoszę się w czasie. Po jakimś czasie niestety muszę opuścić te mury i muszę ruszać w dalszą drogę. Na zewnątrz jeszcze podziwiam egzotyczne roślinki, kwiaty kwitnące w ogrodach i kieruję się na południe do miejscowości Salasaca. Salasaca znajduje się w prowincji Tungurahua i zajmuje tylko 12 km².
Mieszkańcy stanowią jedną z najciekawszych społeczności w Ekwadorze. Żyją w izolacji, nie mieszają się z białymi, ale za to niezmiennie od wieków podtrzymują swoją kulturę i zwyczaje. Salasakowie mówią co prawda po hiszpańsku, ale ich językiem ojczystym jest quechua. Ich główną działalnością gospodarczą jest rolnictwo, hodowla zwierząt i rzemiosło. Trudnią się tkaniem gobelinów i poncho na ręcznych, dość archaicznych krosnach. Pigmenty często pozyskują z owadów, koszenili, które się rozdrabnia i odpowiednio przygotowuje, by uzyskać określony odcień czerwieni. Jedne moczy się w soku z cytryny, aby odcień był bardziej szkarłatny, a inne naciera się popiołem drzewnym, by uzyskać kolor fioletowy. Kobiety zwykle noszą czarne spódnice, czarne bluzki i kolorowe szale zapinane na srebrną igłę. Panowie zaś noszą białe koszule bez kołnierzyka, białe spodnie i czarne poncho. Na co dzień większość Ekwadorczyków nosi oczywiście kapelusze. Panie na zdjęciu umilają sobie czas pogawędkami i przędzeniem nici z wełny. Sznurki puszystej wełny przesuwają się między ich palcami i posłusznie kładą na szybko skręcanych szpulkach. Salasakowie hucznie obchodzą wiele ceremonii rodzinnych, jak chrzty, pierwsze strzyżenia, śluby, ale praktykują także główne święta religijne, w których zwykle bierze udział cała wioska. Najważniejszą ze wszystkich ceremonii jest Ayakaray, czyli Dzień Wszystkich Świętych. Wtedy to jedzenie i picie są symbolicznie dzielone ze zmarłymi członkami rodziny. Według Salasaka kosmos dzieli się na trzy sfery. Pamba, czyli życie na ziemi, Auapacza, czyli raj, miejsce, w którym mieszka Jezus, i Ukupacza, gdzie żyją demony i złe duchy. Salasaka boją się szpitali i rzadko do nich chodzą. Uważają, że choroby przenoszone są przez złe duchy i tylko curandero mogą ich uzdrowić za pośrednictwem roślin leczniczych i oczyszczających rytuałów. Znajomość ziołolecznictwa jest tutaj imponująca i niezwykle skuteczna. Wspomnę tutaj o książce profesora Zdzisława Ryna pod tytułem Medycyna indiańska. Profesor spędził wiele lat w Ameryce Południowej i zgłębiał temat tradycyjnej medycyny Indian, pracując z wieloma curandero. To bardzo ciekawa lektura, którą przy okazji polecam.
Kolejnym przystankiem na trasie jest Baños. W tłumaczeniu oznacza to łazienki czy po prostu łaźnie. Baños to niewielkie miasteczko, kurort słynące z gorących źródeł i sanktuarium Matki Boskiej. W XVII wieku maleńki kościół w Baños spłonął doszczętnie, a z pożaru ocalał jedynie drewniany wizerunek Matki Boskiej, co uznano za cud. W 1773 roku doszło do pierwszej historycznie udokumentowanej erupcji wulkanu Tungurahua i wtedy to strumienie lawy zalały całe miasto i dotarły aż do drzwi świątyni. Jednak jej nie objęły. Po tym wydarzeniu miejsce to stało się celem pielgrzymek. Dodam, że wulkan Tungurahua jest wciąż wulkanem aktywnym, a jego ostatnia erupcja miała miejsce w 2006 roku. Samo miasteczko nie jest szczególnie atrakcyjne wizualnie, ale za sprawą naturalnych źródeł termalnych zachęca do korzystania z różnego rodzaju basenów, term czy spa. Większość jednak aktywności turystycznej koncentruje się wokół Baños na licznych wodospadach i górach otaczających miasteczko. Ponoć jest to najlepsze miejsce, gdzie można doświadczyć wszelkich możliwych sportów ekstremalnych. W centrum można skorzystać z wielu agencji turystycznych oferujących różnego rodzaju atrakcje, jak wspinaczkę, wycieczki krajoznawcze, rafting, quady czy wycieczki rowerowe. W okolicy jest wiele wodospadów. Najpopularniejsze są na trasie Ruta de las Cascadas. Jest to jedna z popularniejszych tras rowerowych. Trasa ta wiedzie przez tunele, więc trzeba pamiętać o oświetleniu i odblaskach. Najpopularniejszym i największym wodospadem jest oczywiście Pailon del Diablo. Woda spada tam z 80 metrów do niecki, tworząc wir diabła. Wodospad robi niesamowite wrażenie. Można do niego podejść bardzo blisko za sprawą przystosowanych tras turystycznych i rozlokowanych balkonów. Wstęp $2. Dla miłośników adrenaliny jest też opcja podjazdu na tyrolce do samego czoła wodospadu. Miasteczko jest dość hałaśliwe i tętniące życiem do późnych godzin nocnych. Jest tu tak zwany szwarc, mydło i powidło, wiele chińskiej tandety udającej ekwadorskie rękodzieła i taniej rozrywki pod publiczkę. Ale jak ktoś chce się zabawić, to oczywiście hulaj dusza. Ja spędziłem tutaj czas u pewnej pani, która udostępniła mi część swojego domu. Dwa noclegi kosztowały mnie $16. Bardzo fajna przestrzeń i miła, mówiąca po angielsku pomocna pani, która pomogła mi także znaleźć przewodnika po dżungli.
Ale o tym opowiem już w następnym odcinku. O tym, jak poddałem się zabiegowi inhalacji, jak uczyłem się strzelać z dmuchawki, życiu Indian i wesołych podróżach autobusami. A więc do zobaczenia za tydzień. Jeśli Wam się podobało i chcecie wesprzeć mnie w mojej pracy, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał na YouTubie albo napiszcie komentarz. No to nos vemos, jak to mówią Ekwadorczycy, czyli do zobaczenia.